Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, ja jestem waszą Matką Bolesną i cierpię z powodu waszych cierpień. Bądźcie łagodni i pokorni sercem, gdyż jedynie tak możecie pojąć Boże plany na wasze życie. Nie zapominajcie, we wszystkim Bóg na pierwszym miejscu. Ludzkość stała się duchowo biedna, ponieważ stworzenie jest bardziej cenione niż Stwórca. Nie bądźcie niewolnikami demona. Wy jesteście własnością Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Nie żyjcie oderwani od modlitwy. Kiedy jesteście od niej oderwani, stajecie się łatwym łupem dla nieprzyjaciela Boga. Cokolwiek nastąpi, pozostawajcie z Jezusem. Szukajcie Go w Eucharystii, abyście byli zwycięzcy. Proszę was usilnie, żebyście byli mężczyznami i kobietami wiary. Dawajcie świadectwo prawdzie mojego Jezusa i nie pozwólcie, by bagno fałszywych doktryn pociągnęło was w duchową przepaść. Będziecie jeszcze mieć długie lata ciężkich prób. Ludzie wzgardzą prawdą i przyjmą to, co jest fałszywe. Sprawiedliwi będą prześladowani i wasz ból będzie wielki. Nie wycofujcie się. Ja zawsze będę z wami. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.
Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło. Co w jego życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci, sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zaprasza cię Maryja? Może chce cię poprowadzić za rękę drogą ograniczenia twojego drogocennego czasu poświęconego telefonowi, filmom, serialom, internetowi, zaspokajaniu własnego niczym nienasyconego ja, koncentracji na sobie, na życiu dla przyjemności. Może na nowo chcę ukazać Tobie wartość niedoskonałej rodziny, ale Twojej rodziny, Twojej żony, Twojego męża, dzieci, rodziców, przyjaciół, sióstr i braci. Z jakim światłem przychodzi do Ciebie Twoja miłująca mama, Maryja? Czy mama nie zaprasza Cię czasem do hojności w Twych darach, ale nie tak jak Ty chcesz, ale tak jak ona Cię do tego zaprasza? Czy masz siłę, by to odkryć? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Ojca, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. Módlcie się także, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.